To jest przeszłość cała moja. Interesowałem się teatrem właściwie od dziecka, nawet jako dzieci bawiliśmy się w teatr. Potem szkoła tam średnia też gdzieś tam występowałem. No i potem jako student urządzałem takie rewie z koleżankami, z kolegami. No potem już zacząłem pracować, ale to mnie zawsze pociągało i postanowiłem być troszkę fachowcem. Wobec tego robiłem takie kursy na instruktorów teatrów amatorskich. Tu najpierw w Poznaniu, w Domu Kultury, w Pałacu Kultury. Tutaj miałem takie dwuletnie, dwa roczne kursy i potem czteroletnie studium teatralne w Krakowie, zaoczne. Także tam powiedzmy 6 tygodni w roku siedziało się w Krakowie, resztę dorabiało się w domu. I później tutaj prowadziłem takie lekcje esperanta, bo ja jestem esperantystą też, i ktoś tam podszepnął, że ja jestem również instruktorem teatrów amatorskich. I dostałem zaproszenie, żeby zorganizować tutaj takie zajęcia teatralne. Aha, no to co? Najlepiej, <laughs> prawda, taki kabaret seniorów. I zresztą z seniorami w życiu mi się najlepiej pracowało, bo młodzież to tak rok, dwa, trzy, potem dziewczęta wychodziły za mąż, chłopcy szli do wojska, zespół się rozlatywał. A tutaj z seniorami już szczęśliwie 25 lat, prawda, 24 z kawałkiem w tej chwili prowadzę ten zespół. I to mi bardzo duchowo odpowiada. Jakoś staramy się być pożytecznymi dla innych i dla siebie samych też, bo nas to też bawi, to nas podtrzymuje na duchu.